A, dobra, chyba wstałem pierwszy. Lepiej ich nie budzić. A a osiem a Dudek też wstałeś. Tak miły tak. Ej, tamten to kto? Sprawdźmy. Osiema herbatki Watykanu. Watykan, jak się dawno nie widzieliśmy. No no, co to jest? Pojawiliśmy się tu, zebraliśmy surowce i zbudowaliśmy szałasy i ognisko. Tam jest las. Tam jest dalej łąka, a jeszcze dalej to nie wiem, a tam jest morze. Fajnie. A a osiema panowie. Elo Słowianin. Kto to jest? Mam na imię Herbatki Watykanu, ale możesz mówić Watykan. Około dobra, ile zostało surowców? No to twoje mięso, jeden patyk i jeden kamień. Okej, to daj ten patyk i kamień. Po co ci kamień, Dudek? Zobaczysz Watykan. Wow, fajna dzida. Dzięki, dzięki. Dobra, co robimy teraz? Nie wiem.